Słuchajcie, dlaczego ja podchodzę i zima trzyma, a ja otwieram? Dlatego, że jeżeli się drzwi otworzą, a ja nie mogę przyjść tutaj.
Mhm.
Dlaczego? No, prosta sprawa, jeżeli tam by był korytarz, ja bym się odwrócił plecami do niebezpieczeństwa.
Chodzi też... Czyli...
Zima trzyma, dlatego że ma największy wgląd do pomieszczenia tutaj, no nie?
No.
Ja sobie pyknę tak, rączka.
Ja daję sygnał gotowy do wejścia. Piotrek otwiera i dalej jest teraz ta sama zasada.
Ta sama zasada co wcześniej.
Ja sobie wchodzę, cyk, cyk, pyk, pyk i jesteśmy. Oczywiście w tym momencie bym poszedł tam na ten korytarz, który tam...
Ty idziesz na ten korytarz, nie Piotrek.
Tak, bo on mi się pierwszy ukazuje, nie? I od razu tu mówię korytarz, prawa korytarz. Ja daję miejsce Piotrkowi, Piotrek łapie tutaj.
Dobra, pyk.
I Piotrek robi robotę, niestety, on musi sam zapierdolić całe pomieszczenie.
No a we dwójki, jak robicie we dwójki, no to później kto ten róg zrobił?
Który ten?
Tak, on?
No ten róg jest moją robotą, stań tutaj. Ten róg jest moją robotą. Niestety, zobaczcie, to jest to, co my mówimy, mamy to jest prawie 180 stopni pole widzenia. Drzwi się otworzyły, prawa korytarz. Ja wchodząc robię miejsce, tu ja widzę, że ten róg jest wolny. Ja widzę, nie gapiąc się na niego, musicie sobie to przećwiczyć.
Kątem oka widzisz.
Kątem oka widzę. I sobie już tu zdobywam korytarz, a Piotrek robi robotę tutaj, sprawdza wszystko, robi robotę.
Wszystko.
No ale tych mebli wszystkich nie dacie rady we dwóch sprawdzić, nie?
Znaczy, no musimy to sprawdzić, bo na oryginale weź zima zajmij pozycję.
Niestety.
Na oryginale to by wyglądało w ten sposób. Zima trzyma, ja sprawdzam za drzwiami,
A on robi robotę, nie?
Sam robi wszystko.
sprawdzam tu, sprawdzam kanapę.
Ja mu tu trzymam cały czas.
Oczywiście najprawdopodobniej bym to robił na pistolecie,
Krótką bronią.
Na broni krótkiej, nie?
no nie? Na pistolecie bym to robił, bo jestem sam, więc po prostu bym to sprawdzał w ten sposób, jakbym to sprawdził, skabrowałbym i dałbym sygnał zimie, że jestem gotowy już dalej do polecenia, wiecie.
Czyli możemy to robić tak w całości? Razem ze sprawdzeniem i tak dalej?
Z meblami? No możecie, bo ja chłopakom meble pokazywałem, jak
No.
Nie, no jak najbardziej, niech sobie poróbcie sobie.
się sprawdza. Pamiętajcie, aby za tymi jebanymi, nawet jak wepchniecie te drzwi, aby i tak zerknąć, bo tam szafka może być nawet, no nie?
To żeby zerknąć tak.
Taka, wiecie, chowana w ścianę.
Jasne. Pawlacz.